Jest kryzys. Jest kryzys, widzowie, jest kryzys. Jest kryzys.
Siema. Kryzys. Mamy kryzys. Bluzy za duże. Kryzys, powiem tyle. Kończę działalność, zamykam to w pizdu.
Tak miał wyglądać odcinek, ale już tłumaczę, dlaczego wyszło inaczej. Witam panie i panowie po dłuższej przerwie na kanale ROKE. Tu znowu Kuba, tu znowu ja. Z czym dzisiaj przychodzę? Nie wszystko wyszło tak, jak planowałem, nie wszystko wyszło tak, jak chciałem, bluzy nie wyszło tak, jak chciałem. Co niektórzy wiedzą, jak obserwują mojego Instagrama, to była wtopa. Była wtopa, duża wtopa i w sumie dalej ona jest i jeszcze się nie rozwiązała końcowo. Ale z czym ja dzisiaj do Was przychodzę? Wiecie, chciałem Wam opowiedzieć krótką historię. Przebieg zdarzeń, który miał w ostatnim czasie po prostu miejsce. Przyszły do mnie bluzy, przyszło do mnie trzydzieści bluz obiecanych. I w czym jest problem? Jak ktoś już zauważył, tutaj jest cały karton tych bluz. Bluza wygląda dobrze. Dobrze, jest małe logo, tak jak chciałem. Plecy są pięknie, ładnie zrobione, tak jak chciałem. Na rękawie If you don't grow, you rot. Pięknie zrobione. Materiał też się zgadza. Ale w czym jest problem? Bluza jest o dziesięć centymetrów za długa. Jak widzicie, tutaj mam obok siebie eskę, pozwólcie, że nie będę jej nakładał. Ale tutaj mamy eskę, ona jest o dziesięć centymetrów za długa niż powinna. Czyli ona jest nawet dłuższa od mojej M-ki, którą mam teraz na sobie. I wiecie, były dwie opcje. Były dwie opcje. Albo opcja tego, że yy, zwrot kosztów, zamykamy projekt, koniec. Tak, no bo wiecie, co tu dużo mówić. Yy, obiecałem wam, obiecałem wam, że, że bluza yy, będzie wysyłana, jeżeli ktoś zamówił, a, a no mimo wszystko dla tych sześciu osób, które kupiły moją bluzę, chciałem... Dobra, zrobię to później, bo teraz za dużo czynników na mnie działa. Ale chciałem wysłać te sześć bluz, tak jak obiecałem, do końca października. No dzisiaj mamy czwartego listopada, czyli niestety nie spełniłem swojej obietnicy. Z czego to wynika? Oczywiście to nie wynika z mojego błędu, czy z mojego opóźnienia, że nie wiem, nie chciało mi się wysyłać bluz, nie chciałem szybko tego zamknąć. Bluzy jak bodajże przyszły do mnie dwudziesty piąty, czy tam, no coś koło od dwudziestego do dwudziestego piątego.
I wiecie, przyszły do mnie bluzy o dziesięć centymetrów za długie, no i miałem też dwie opcje. Jedna. Powiedzieć, że tak miało wszystko wyglądać, jest pięknie, ładnie, wysłać bluzy, lecieć z tym dalej. Druga opcja. Przyznać się do tego, że bluzy nie są w stanie, w jakim chciałbym, żeby były. Tak? No bo wiecie, ROKE. Jakie ROKE ma wartości? Rozwój, wsparcie, otwartość, szczerość. Ja jako twarz tego wszystkiego miałbym wam dawać taki produkt? Nie. Nie, nie o to chodziło i nigdy o to nie będzie chodzić. Wiecie, stwierdziłem w tamtym momencie, że po prostu nie mogę wysłać tych bluz, no bo one są w złym stanie, tak? Mógłbym tłumaczyć, o nie, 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 wszystko okej, wszystko w porządku. Ale wiecie, nie, nie o to chodzi. Chodzi tylko i wyłącznie o to, że chcę wam dostarczyć produkt, który wam obiecałem. Czyli bluza. Tą, jaką mam na sobie, a nie taka, jaka jest tutaj. No i powiem wam, ten przestój tygodniowy, czy nawet może to było półtora tygodnia, jakbym miał powiedzieć, przerwa od w ogóle YouTube'a, Instagrama. Miałem dużą rozterkę, naprawdę dużą rozterkę, bo nie powiem, że nie, naprawdę mnie to załamało i naprawdę mnie to uderzyło prosto w serducho. Ale co stwierdziłem? Co stwierdziłem? Przez tydzień myślałem tylko i wyłącznie o uzyskaniu stuprocentowego zwrotu kosztów, zamknięcia projektu, przeczekania trzech czy czterech miesięcy, wrócenia do Was już z dobrym produktem i, i może z jakimiś lepszymi materiał, materiałami na YouTubie, czy, czy to na Instagramie, przepraszam. Yy, I myślałem tylko i wyłącznie o tym. Ale wiecie, co, co sobie przypomniałem? Wiecie, jeszcze ogólnie dobijało mnie trochę to, że prowadzę już ten projekt pół roku. Na Instagramie ile jest obserwujących? siedemdziesiąt sześć obserwujących. Na YouTubie ile jest subskrypcji? trzysta dwadzieścia, z czego w tym momencie bodajże trzysta siedemnaście. Ludzie przychodzą, ludzie uciekają, wiadomo. I jakby patrząc na to z perspektywy marki odzieżowej, która skupia się tylko na sprzedaży ubrań, to jest katastrofa. To jest katastrofa. Pół roku siedemdziesiąt obserwujących, sześć bluz sprzedanych. Co to jest za wynik finansowy? Ale wiecie, wtedy, wtedy właśnie przyszedł mi ten moment refleksji. Moment refleksji. Przypomniałem sobie, co to jest w ogóle ROKE, o co chodzi w ROKE i, i cze-, czemu ja w ogóle rozmyślam o tym, żeby to wszystko zamknąć. Wiecie, bo ROKE to nigdy nie miała być tylko i wyłącznie marka odzieżowa. To nigdy nie miało wyglądać tak, że, że ja mam, nie wiem, tylko i wyłącznie zara-, zarabiać z tych bluz i konwertować ludzi na, na klientów. Nie. Nie o to chodzi. ROKE to zawsze był Symbol, bluza jest symbolem rozwoju, wartości, jakie, jakie mamy i iścia do przodu i po prostu otwartości. No nie. Nie, to nie jest tylko i wyłącznie marka odzieżowa, w której ja mam sprzedać ci bluzę i, i po prostu zarobić i, i po prostu zapomnieć. Nie. Przypomniałem sobie, że właśnie ROKE to są ludzie. ROKE to są wartości. I wiecie, mówię, że przez chwilę miałem taki moment, jak każda marka odzieżowa, kurde, bluza taka nie zła, zysków nie ma. Ale zrozumiałem, przypomniałem sobie, mi nie chodzi o zyski. To bluzy nie są moim głównym dochodem, tak? No powiem, że ROKE, prowadzenie tego wszystkiego, czy Instagrama, czy robienie bluz, czy prowadzenie YouTube'a, to wszystko jest pasja. To wszystko jest pasja. Faktycznie najbardziej załamało mnie to, że wyobraziłem sobie, za bluzy dałem pięć tysięcy, czy, czy tam plus minus coś koło tego i że to wszystko pójdzie do śmietnika. Wiadomo, kto lubi tracić pieniądze? Nikt. Ale wiecie, stwierdziłem, że lekko to zmienimy. Jak to zmienimy? Zamknąłem stronę. Stwierdziłem, że strona faktycznie nie jest potrzebna. Dodaję to jakiejś tam powagi dla całej marki, dla ROKE, dla tego wszystkiego. Ale wiecie, po, po co, po co mam wydawać, nie wiem, trzydzieści czterdzieści euro na to, żeby strona stała, jak, jak nie celuję w masówkę, tylko celuję w ludzi, którzy jeżeli stwierdzą, że to, co mówię, to, co tu się dzieje, co się dzieje na social mediach, jak wygląda bluza, jak wygląda marka, jeżeli oni się tym zainteresują, to niech do mnie napiszą. I wtedy możemy działać jak człowiek do człowieka. Ty do mnie piszesz, kurde, Kuba, oglądałem twoje materiały na YouTubie, na Instagramie i stwierdzam, że ROKE to może być też fajna przygoda dla mnie. I ROKE to jest coś, co chciałbym się zaangażować. Jako sam człowiek. Oddzielny. Wtedy piszesz do mnie, porozmawiamy chwilę, ja cię zapytam co do czego, jak do czego. Wtedy wchodzi bluza. Zmiana w ogóle całej struktury. Nie chodzi mi o sprzedaż. Bo na początku, nie ukrywam, byłem tym zajaranym dzieciakiem, który, który chce zrobić markę odzieżową, zarabiać z tego kasę. I nawet jak sobie jakoś ten pomysł wybijałem z głowy i nawet i on jakoś tak, wiecie, no podświadomie sobie tam istniał, tak? Ale w tym momencie spojrzałem na siebie w lustrze i sobie myślałem, Kuba, nie o to chodzi. To nie o to chodzi, to, to nie jest to, co ty chcesz pokazywać, to nie jest to, czym ma być ROKE, tak? Chciałem się jeszcze pochwalić ogólnie, yy, też nie, nie miałem za bardzo czasu z tego powodu, no jak już mówiłem, no weszła mi gruba rozkmina i w sumie nie wiedziałem, co mam sobie powiedzieć i nie wiedziałem, co mam przede wszystkim wam powiedzieć. Yy, ale jeszcze dostałem się na płatny staż jako doradca finansowy, a to idealnie się wpasowywuje w ogóle w całą filozofię marki, ca, ca, cały ja i to wszystko. Doradca finansowy idealnie pasuje do tego wszystkiego. Czyli oprócz tego, że, że możecie pooglądać mnie, jak wywodzę się na różne tematy, czy to jak wcześniej jakieś oszczędzanie, inwestowanie, czy wiara w siebie, czy jak ruszyć się z miejsca, tak? To jako doradca finansowy będę mógł wam jeszcze pomóc. I wiecie, to nie w taki sposób, że, że nie wiem, że ja teraz szukam klientów czy cokolwiek, broń Boże, nie o to mi chodzi. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że jeżeli będziecie chcieli uzyskać jakąś radę finansową, to ja faktycznie będę tym człowiekiem, który będzie miał nie tylko potwierdzenia na filmikach, tylko faktycznie <laughs> będę miał uprawnienia do tego, żeby wam pomóc w waszej pozycji finansowej, tak? I wiecie, tak stricte nie, nie klient i, i doradca, tylko człowiek, który ma podobne wartości, człowiek, z którym możesz porozmawiać, człowiek jak, no, jak przyjaciel z przyjacielem, jak kolega z kolegą, tak? I, i to jest, to jest naprawdę fajna informacja i, i myślę, że, że będziemy mogli z tym coś podziałać. Myślę, że mógłbym jeszcze zrobić jakąś miniserię, jak to wygląda, finanse, z czym to się je, ja, jak ja przy, przy takim swoim wieku osiągam takie kamienie milowe, tak? Ale chciałbym jeszcze wrócić na chwilę do, do tematu właśnie ROKE. Nie poddaję się, będę dalej z tym działał, bo wiecie, to nie jest sprint, to jest maraton. To jest maraton, który ja przebiegnę i miałem już trochę tych kamieni pod nogami. Jak co niektórzy wiedzą, próbka, która mi przyszła, była, nie była bez logo. Potem odesłałem tą próbkę, przyszła z takim logo, czyli za dużym. Potem wziąłem kolejną próbkę, dalej miała tutaj za duże logo. Moja siostra miała w, w niej sesję fotograficzną robioną przeze mnie na Instagramie. Jak chcecie, to sobie wpadnijcie, rok, rok podłoga kropka p l. I teraz cios taki, że przyszło trzydzieści bluz i są złe. I co to mi mówi? Albo po prostu ktoś tam mi z góry mówi: Kuba, rzuć to, nie rób tego i to nie jest dla ciebie. Albo druga opcja. To są po prostu kamienie rzucane mi pod nogi, które muszę przejść. I które pokazują, czy faktycznie jestem warty tego, żeby być tutaj z wami, żeby do was mówić, żeby po prostu istnieć w tym samym projekcie. I wiecie, to nie jest tylko lekcja dla mnie. To też jest lekcja dla was. Lekcja jest taka, że jeżeli coś was jara, jeżeli macie pasję do tego, jeżeli chcecie do czegoś dążyć, Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty kamień rzucony pod twoje nogi. To od ciebie zależy, czy ty zdecydujesz, czy to będzie ten kamień, który cię powali i po prostu się nie podniesiesz, czy to będzie po prostu kolejny kamień, który, nie wiem, spowoduje lekkie potknięcie i który po prostu da ci, da ci <laughs> nauczkę, żeby patrzeć pod nogi, tak? I co? Będę działał ze szwalnią, żeby odesłać im bluzy, żeby oni mi to poprawili, żeby wszystko było pięknie i w porządku. Wrócimy też do tych cotygodniowych odcinków, żeby wszystko było na miejscu. Teraz może nie będę miał aż tyle czasu, no bo wiecie, no studia, praca, jeszcze prowadzenie ROKE. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo, że będę się starał, bo ROKE jest dla mnie ważne i zawsze będzie dla mnie ważne i zawsze znajdę na ROKE czas. Czy to będzie nagranie filmiku w sobotę, w niedzielę, czy, czy może zrobienie jakiejś sesji dla, dla tego, dla kupującego, bo też ostatnio robiłem sesję dla, dla Filipa, dla, dla kolegi mojego, który mieszka ze mną aktualnie i który te, też kupił bluzę i tam opisanie jakiejś jego historii, jak on się wpasowuje w filozofię marki, więc wiecie, no to zawsze znajdę, znajdę czas. Myślę, że w końcu ja wyjdę, my wyjdziemy z całym projektem na proste tory, nie tracę nadziei, nie tracę zajawki, bo to nie jest krótkoterminowy projekt, tylko to jest maraton, tak jak powiedziałem. I co? Chciałbym podziękować za uwagę dla wszystkich. Nie mam już tutaj <laughs> raczej nic więcej do powiedzenia, całą sytuację wyjaśniłem. Będę myślał, będę działał, będę was, dla was mówił, jak się cała sytuacja rozwiązała, jak ona przebiega. Raczej na Instagramie, jeżeli z takich krótkich rzeczy, jeżeli będzie jakiś większy event albo ogólne wytłumaczenie sytuacji, co, jak i do czego, to nagram też wam filmik na YouTubie. I co? Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że jak ja się nie zraziłem, to wy też się nie zrazicie i dalej widzicie potencjał w tym całym projekcie. Jeszcze raz, dzięki wielkie, wbijajcie na Instagrama roke podłoga kropka p l, zostawcie jakiegoś lajka, komentarz. Na stronę już nie zaproszę, bo strony nie ma, ale możecie zostawić jeszcze komentarz i lajka na YouTubie. Dzięki wielkie, pozdrawiam, cześć.